Muszę wykorzystać, moi drodzy, te ostatnie trzy minuty, bo muszę tędy przejść. Oła. Gdzie ja do choroby polazłem? Jakaś ruina tu jest. Ach. O kurna. Tutaj coś do choroby jasnej jest. To chyba... Nie no kurde, no nie przejdę tędy. Za dużo błota tu jest, moi drodzy. I chyba sobie będę musiał podarować. No właśnie nie wiem, kurde, no. Mam szczęście, że tutaj jest gałąź. Mogę po niej przejść. Ach, już dawno się w takie wycieczki... Nie, już dawno się tak nie zapuszczałem daleko. Ech. Tylko pytanie jest, gdzie ja do choroby jestem. Bo nie ma to, nie jest to oznakowane na mapie, gdzie ja polazłem. Choroba jasna. Ostatnia bateria. Przedostatnia bateria mi pada. Ale chciałem to miejsce jeszcze do samego końca zbadać. Kurde, to jakaś ruina jest. O cholera, jak to dziwnie. Nie wiem, jakieś głazy. Pozwólcie, że jeszcze przejdę się tędy. Oła. Strasznie duży kawałek mam do przejścia. Po prostu jestem ciekaw, gdzie ja jestem. Ech. Kurde, się dzisiaj nałaziłem. Ja cię, co to jest? Wow. To wygląda jak jakiś megalityczny... Ojejku, ale fajne. Akurat tego nigdy nie widziałem w tej części lasu. Jak jakiś megalityczny grobowiec. Czy co to jest? Nie wiem, tak się, moi drodzy, zastanawiam. Dalej się już nie da iść. Będę musiał się wracać. Oła. Nie. Kurde, zmęczyłem się trochę, spadam już stąd. Bo już jest późna godzina, a się ściemnia. Kurde. Została mi tylko minuta z groszami. Całą kartę pamięci zapchałem. Kiedy wracam się do głównego wyjścia. O kurna, tam też można iść? Jak to, to jeszcze nie koniec lasu? Kurde, mam jeszcze czterdzieści parę sekund. Jak by to nagrać?
Jak to myślałem, że las tędy się kończy. Gdzie on się do choroby jasnej kończy? Na szczęście udało mi się to nagrać. Kurde, ja pierniczę. Ja pierniczę, czy ten las ma w ogóle koniec? Ja pierniczę. Ja będę musiał, moi drodzy, tu jutro przyjść, bo ja tego miejsca w ogóle nie znam. Tutaj. To jest niezły kawałek od parkingu na wschód czy na północ.